Hejka, z tej strony LEGOmanka i zapraszam Was do drugiego odcinka z otwierania nowej serii kart LEGO Ninjago Dragons Rising. Jak widzicie, po pakiecie startowym przyszedł czas na nasze ekoblistery, które prezentują się w następujący sposób. W takim ekoblisterze otrzymujecie 5 saszetek z kartami, łącznie jest ich 30, oraz jedną z 4 kart limitowanych. Za taki pakiecik będziecie musieli zapłacić 29,99, tak jak widzicie tutaj i tutaj, nie wiem czemu naklejono cenę w Empiku, ale okej. No i w tym pakiecie, jak już wspominałam, są 4 karty limitowane. Mi niestety udało się znaleźć tylko 3 warianty, także pokażę Wam je tutaj na obrazku z tyłu. Pierwszy to jest właśnie Sora z Arinem, drugi to jest Lloyd z Kajem, trzeci to jest Zane z Colem, a czwarty, którego niestety nie dostałam, to jest Cesarzowa i Lord Raz. Także ja tutaj je szybko otworzę, położymy sobie karty i myślę, że wszystkie w jednym odcinku otworzymy sobie. Także jak widzicie, krótko i na temat 15 saszetek z kartami przed nami, a teraz z bliska zobaczymy sobie te 3 limitowane, które udało mi się znaleźć. Jak już mówiliśmy, Lloyd i Kai. Tutaj mamy Zane'a i Cole'a, a trzecia to będzie Arin i Sora. Szczerze mówiąc, ja najbardziej teraz kibicuję temu teamowi właśnie Arin plus Sora. Ale zanim przejdziemy sobie do otwierania pozostałych saszetek, to pamiętajcie, jeśli lubicie tego typu serię z otwierania kart, to możecie zostawić subika na kanale, bo na pewno w przyszłości pojawi się jeszcze odcinek z otwierania tutaj takiego pakietu, jak widzicie, multipack, w sumie eko multipack teraz się nazywa. No i oczywiście jak wejdą kolejne dodatki, to do nich też sobie spojrzymy. Ale na razie zabieramy się za otwieranie tutaj tych saszetek. Jak widzicie, na samych saszetkach mamy cztery rodzaje nadruków. Pierwszy to jest z Arinem, drugi to jest z Lloydem, trzeci z Zane'em, natomiast czwarty z Jayem. Szczerze mówiąc, mi brakuje tutaj jakiegoś nadruku złoczyńcy, na przykład zamiast Jaya, no ale nie ma co narzekać. Oczywiście naszym celem w tych saszetkach jest znalezienie złotej karty. Zobaczymy, czy nam się to uda. Ale jak widzicie, tutaj chyba ten pakiecik będzie dobry, bo mamy dwie karty specjalne. Pierwsza to jest Generał Szponów Imperium w akcji i dalej lecimy. Karta puzli, fragment Lorda Raza, bardzo fajna postać. Silny Strażnik Imperium, Piekarka i karta Ultra Arin, czyli miniaturowa wersja tej karty XXL, którą dostaliśmy w pierwszym pakiecie startowym. Także spoko, bo jesteśmy jedną kartę specjalną do przodu, ale tutaj otwieramy kolejną saszetkę. Oczywiście miniaturowe zasady do gry, także jeśli chcecie nauczyć się gry właśnie w karty LEGO Ninjago, no to nie musicie kupować pakietu startowego, żeby przeczytać zasady, tylko możecie po prostu w randomowej saszetce je trafić. Celowanie, nie trać głowy, oni miały, kurczę, nie, a dobra, już wiem, to są z tej biblioteki chyba te stworki. Drużyna generał Szponów Imperium kontra i komandor Strażników, komiksowy generał Szponów i karta specjalna Mega Doktor Laruf, czy jakoś tak. Ogólnie okej postać, ale jakoś brakowało mi rozwinięcia jej wątku w serialu takiego głębszego, tak po prostu pojawiła się, jest naukowcem i bada smoki i tyle, przynajmniej <laughs> takie ja odniosłam wrażenie. <clears throat> Mam cię, czyli tutaj schwytana nasza Sora przez Lorda Raza, drużyna mechów Ninja. Tutaj mamy Serenada, <laughs> bardzo fajna gra słów, że to S tak czy wydłużyli, bo wiecie, to jest wąż. Silny łowca szponów Imperium. Karta kolejna to jest komiksowy Dorama i karta specjalna drużyna Lloyda, Kaja i Jaya akcji. Także kilka saszetek za nami, już się pojawiły dwie powtórki z tego, co się orientuję, no ale nie tracimy nadziei. Pamiętajcie, naszym celem jest oczywiście złota karta. Fragment puzli z Sorą, pierwsze miejsce, kolejne puzzle, tutaj teraz Wildfire, komiksowy Raptor, drużyna rycerzy szkieletów, wojowników i strażnik, no i karta specjalna łowca szkieletów w akcji. Lecimy dalej. Możecie, jeśli oglądacie jeszcze, to możecie dać znać, czy podobają Wam się grafiki właśnie te komiksowe na tych kartach. Mnie one szczerze mówiąc urzekły i mam nadzieję, że w kolejnych seriach równie ciekawe one będą. O, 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 ludziska, chyba tutaj będzie jakiś dobry dropik. Jak widzicie z tyłu coś, przynajmniej z mojej perspektywy złotego Myślę, że to jest ekstra pacuszka. Wracając, coś złotego prześwituje. Pomimo tego, że przerzuciliśmy jedną kartę do tyłu, to mamy tutaj dwie specjalne, więc czyżby to był pakiet ze złotą kartą? Zaraz się przekonamy. Strażnik Imperium w akcji jako pierwsza karta specjalna. Druga karta specjalna to jest Ultra Raptor w wersji komiksowej. Super. Tutaj mamy stara czapka Lloyda. Kolejna karta to jest komiksowy Arin. Przedostatnia to jest mocarny Jay i ludziska, czyżbyśmy to mieli właśnie? Czy to jest nasza złota karta naładowany raz? Aż chyba sobie za chwilę sprawdzę moją ściągę w tym klaserze, także dajcie mi sekundkę.
Tak, ludziska, mamy tutaj, jak widzicie, w kategorii złote karty mamy naładowanego raza, jaka karta 256, czyli dokładnie ta, którą tutaj trzymamy, czyli jak widzicie, nie musieliśmy otworzyć 25 saszetek, żeby otrzymać kartę złotą i jak widzicie, uważam, że ta saszetka była po prostu przekombinowana, znaczy kozacka, bo mieliśmy 3 złote, 3 zwykłe i 3 specjalne. Ale pytanie, czy to nie jest reguła, że następnym razem jak trafimy dwie karty specjalne na start, to możemy wiedzieć, że będziemy mieli złotą kartę. Będziemy mogli to sprawdzić na pewno, bo będziemy otwierać trochę saszetek. Jeśli się uda, to oczywiście też kupimy sobie to duże opakowanie, ale to zobaczymy w przyszłości. Pierwsza karta puzli, czyli tutaj fragment cesarzowej. Smok lawy Heatwave, bardzo fajny zestaw, polecam. Sanktuarium. Silny strażnik szkieletów, mocarny Kai i karta specjalna, czyli tutaj nasza holograficzna Mega Sora. Ja nie przepadam za tymi holokartami, znaczy tej wersji holo tak trochę za bardzo błyszcząca, jak możecie to już zobaczyć nawet na nagraniu, no ale nie ma co się przejmować i lecimy dalej. Tutaj spróbuję właśnie tą kartę tak wyciągnąć, żeby nie było widać, co to jest. Pierwsza, gigantyczne Spinjitzu, inwazja zewnętrznego królestwa, karta puzli, czyli fragment Heatwave, tutaj nasz Dorama, komiksowa doktor LaRue i drużyna Lloyda i Arina w akcji. Jak widzicie, po tym odcinku będzie trochę karty do wkładania do klasera. <laughs> Oczywiście najgorzej zawsze te pierwsze włożyć, znaczy znaleźć ich miejsce, a potem już wszystko idzie z górki. Mały fotak, tak troszkę dziwna nazwa, wiemy o co tutaj chodzi, ale <laughs> idealnie pasują obok siebie. No chyba to nie jest przypadek, że bestia fotak obok małego fotaka trafiła. Podpatrywanie, Krill, komiksowy Kai i karta specjalna drużyna Jaya i Zane'a w akcji. No ale powiem wam szczerze, nie wiem czemu tutaj dali Jaya w ogóle w tych kartach i w tym sezonie. Tak trochę robią z niego postać, która się dużo pojawia, a w serialu, no mówię, w sumie to tylko na chwilę się pojawił i tak szybko jak się pojawił, tak szybko zniknął. Właśnie o tym mowa, Mega Jay, nie, to jest Mega Nya, przepraszam, Mega Nya na karcie specjalnej. Także nie wiem, jeśli macie jakieś teorie co do roli Jaya w kolejnych sezonach, to dajcie znać, bo w sumie nadal nie wiemy, co się stało z mistrzem Wu, a i też nie wiemy, jak Jay trafił tam, gdzie trafił. Tutaj pierwsza karta puzli, kawałek mechu Sory, Projekt Uzbrojenie Imperium, Silny Mistrz Wu, Silny Generał Szponów Imperium i karta specjalna Dorama w akcji. Tutaj to jego takie brokatowe wdzianko fajnie wygląda, bo nie przytłacza ono aż tak swoim blaskiem na nagraniu. No i ogólnie wzrokowo. Także tutaj kolejny pakiet przed nami. Jest ich już niewiele, bo do końca zostały 4, a z tym to 5. O, jak widzicie, dwie karty specjalne będą w tym pakieciku, czyli coś ciekawego się szykuje. Wildfire w akcji jako pierwsza karta specjalna. Kolejna to jest puzzle z Lloydem, Inwazja zewnętrznego królestwa, Mistrz Wu, Panna Występna i karta specjalna Ultra Zane. Kolejna karta Ultra, szkoda, że powtórka, bo Ultra Zane'a już trafiliśmy w magazynie, z tego co pamiętam, no ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Jedna karta z tyłu wędruje do przodu. I tak, dwie karty puzli. Pierwsza taka, trzy nawet Wildfire i Arin. Tutaj komiksowy Cole, Raptor i karta specjalna drużyna Król Szkieletów i Wojownik w akcji. Trzy saszetki przed nami, dwóch Lloydów, jeden Arin. Otworzymy sobie tego Lloyda teraz, może sprawi on, że trafimy złotego Lloyda. To by było chyba zbyt piękne, żeby było prawdziwe, ale sprawdzimy. Także lecimy. Kapsuła Jaya. O, tutaj tylko fokus niech złapie. Świetnie, kapsuła Jaya, pyszne ciacho, wybuchowa technologia. Oj, Raptor coś wie na temat wybuchowej technologii. Dr. Laru, numer 7 i Mega Zane. Tak się prezentuje. Trochę tutaj wygląda groźnie, że tak powiem, z tymi katanami nastawionymi w naszą stronę i dodatkowo jeszcze tym wzrokiem, takim troszkę zdenerwowanym, ale myślę, że Zane by nas nie zaatakował. Taki trochę z niego słodziak. Także karta do tyłu specjalna. Pierwsze to puzzle, Cole. Tutaj mamy gotowy Lloyd. Kolejna karta puzli. Mech Lloyda, Cole, Sora i karta specjalna, czyli Lord Raz w akcji. Super. W ogóle bardzo mi się podoba postać Lorda Raza. Ja jestem nadal fanką teorii, że on pochodzi tak naprawdę z krainy Chima, bo jak wiemy, w sumie to kraina Chima należy do jednego z 16 wymiarów w Ninjago, które się w teorii połączyły właśnie w tym sezonie Dragon's Rising, więc no mówię, ja jestem fanką tej teorii, że on jest z krainy Chima. No ale co wy sądzicie, piszcie w komentarzach na ten temat. Tutaj mamy Arina, Kaja i ostatnia karta specjalna na ten odcinek to jest Mega Lloyd.
Także podsumowując, uważam, że wyszło mega. W tych trzech ekoblisterach dostaliśmy pełno kart ultra. No i oczywiście najważniejsze, no to naładowany raz, czyli złota karta, która pojawia się średnio w co 25 saszetce. No ale co wy sądzicie o tym openingu, piszcie w komentarzach, a ja się z wami na razie żegnam. Trzymajcie się, no i cześć. Bye!